Szczęść Boże, dzień dobry wszystkim internautom z internetowego studia Archidiecezji Lubelskiej. Dzisiaj mamy miłego gościa w osobie pani Katarzyny Koguciuk z marketingu Radia eR.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich do uczestniczenia nie tylko przy radioodbiornikach w uroczystościach jubileuszowych 300-lecia naszego Seminarium Lubelskiego, ale również do odwiedzenia czy to Kościoła Akademickiego, czy katedry. I tak 24 października o godzinie 16 odbędzie się transmisja na żywo na antenie naszego radia właśnie z Kościoła Lubelskiego Seminarium. I tam właśnie uroczystości jubileuszu 300 lat istnienia Metropolitalnego Seminarium Duchownego w Lublinie z udziałem właśnie prefekta Kongregacji Nauki Wiary kardynała Gerarda Ludwika Müllera.
Proszę, tak, proszę mówić.
Także to taka duża uroczystość, którą również nasze radio będzie transmitowało i też będziemy razem ze wszystkimi, którzy będą świętować te uroczystości. I w sobotę 25 października transmisja już o godzinie 19 z archikatedry naszej. Będzie to msza święta w ramach jubileuszu inauguracji roku akademickiego w Lubelskim Seminarium i z udziałem nuncjusza apostolskiego w Polsce, księdza arcybiskupa Celestino Migliore. Także serdecznie zapraszamy do słuchania, ale też ci, którzy mają możliwość bycia osobiście, to też również zapraszamy do modlenia się razem z nami osobiście. Radio eR w tym roku obchodzi 20 lat istnienia i to jest taki szczególny czas zarówno do podsumowania, jak i do tego, żeby pomyśleć o tym, co na przyszłość, co możemy zaproponować. No i zapraszamy wszystkich do świętowania z nami tych 20 lat 13 listopada w Auli Muzykologii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim będziemy świętować o godzinie 17. Będziemy podsumowywać, ale też będziemy patrzeć w przyszłość, żeby zobaczyć jakąś nową jakość, ale też nowe wyzwania, które będą stawały przed radiem. I tutaj właśnie do niektórych już pewnie trafiają, też serdecznie zapraszamy też wszystkich, którzy mają ochotę z nami uczestniczyć. Niektórzy pewnie otrzymają je osobiście, innych zapraszamy po prostu, żeby dzisiaj przyjęli to zaproszenie na naszą galę. No i radio to nie tylko programy. Zapraszamy też do przyjrzenia się naszej ramówce na stronie radior.pl, ale radio to również akcje takie, w których staramy się zwracać uwagę na jakiś problem. I tak 27, 31 października, czyli od poniedziałku do piątku, nasi wolontariusze będą na przeróżnych przejściach dla pieszych od godziny 14, czyli w tych godzinach szczytu. Będziemy chcieli zwrócić uwagę na kulturalną jazdę kierowców. I takim właśnie kulturalnym kierowcom będziemy właśnie rozdawać takie skrobaczki, już zbliża się sezon. Końcówka października wskazuje na to, że spadnie pierwszy śnieg, więc zapraszamy wszystkich kulturalnych kierowców, żeby bacznie obserwowali przejścia dla pieszych, żeby zwracali uwagę na pieszych, którzy przechodzą na tych przejściach. I ci, którzy właśnie wykażą się kulturalną jazdą, otrzymają od nas taką nagrodę. No, szczególnie będziemy zwracać uwagę z tego względu, że nasi wolontariusze będą przebrani za postaci bajkowe, więc tak trochę kolorowo, jeszcze październikowo na lubelskich naszych drogach. Zapraszamy serdecznie, żeby też dołączyć do tej akcji i śledzić ją na naszej antenie. O tyle jest ta akcja ważna, że w tamtym roku, patrząc na wskaźniki policji, ponad 35 tysięcy wypadków w całej Polsce wydarzyło się, z czego ponad 10 tysięcy to z udziałem pieszych. Więc tym bardziej zwracamy szczególną uwagę na tę jazdę. Niestety Lubelszczyzna jest w tych dolnych rankingach, jesteśmy najbardziej niebezpieczni, jeżeli chodzi o kwestię przechodzenia przez przejścia. Ponad 80 osób na lubelskich drogach zginęło w tamtym roku. Także zapraszamy, żeby dołączyć i do tego, żeby zdjąć nogę z gazu przy przejściach dla pieszych.
Bardzo serdecznie dziękuję za obecność w naszym studiu, dziękuję za informacje dotyczące radia, które możemy także oglądać w sensie takim, że jest jego ramówka na stronach internetowych. Przypomnijmy ten adres.
www.radior.pl.
Dziękujemy serdecznie, wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego dla wszystkich pracowników radia.
Dziękujemy ślicznie.
Szczęść Boże.